O, mam dwa pistolety! P, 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 p. Dobra, ja chcę.
A czemu ty masz dwa pistolety? Ja też. O, też mam dwa.
A nie wiem, wziąłem sobie.
Już, dobra, też idziemy.
No, zajebiście.
Dobra.
Okazało mi się, że mogę wziąć drugi.
No to lecimy.
A to będę zużywał dwa razy szybciej ammo.
Na pistoletach nie masz ten ograniczenia.
Damn. Co ty gadasz?
No.
Ja p, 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 p.
Kamil czy ja mogę?
No tak, sorry.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina.
A cycki?
Jest ze mną Madzia.
Jestem. <laughs> Gdzie cycki?
Synchronizowałam się wcześniej, ale masz cycki, cycki, cycki. Jest ze mną
A.
Czy bot właśnie do mnie strzelał?
również... Nie, strzał do zombiaków za ścianą. Jest też z nami Kamil.
A to.
Ja oberwałem, cześć, ja się boję tego bota. Nie, w ogóle co za boty na początku gry wskakują na stół? To nie jest bot, to jest człowiek, ja się go boję.
Dlatego ci mówiłam, nie wybieraj czarnego.
Z nim on się na mnie patrzy.
Może go podniecasz, Kamil.
To nie jest bot, możemy go zabić na początku gry, żeby za nami nie szedł?
Ale nie, bo on cię będzie macał po drodze, chodź.
Nie, on się i tak odrodzi. Właśnie, on cię maca, wiesz, to musisz go lubić.
Zobaczysz, spodoba ci się.
Księdza też mam lubić?
A dlaczego?
Bo też maca.
A cię...
I też czarny. <laughs> No a co, nie?
Ksiądz?
Kto w czarnej...
A był w Lostach był Mr. Eko.
Był.
Jego brat. A nie, jego brat był księdzem, a on był tylko podrabiańcem.
A w tym...
Ale to spoiler, ale to nieważne.
Tak, był.
A Jezu, dużo tego!
Ale jakby nie patrzeć, w The Walking Deadzie też jest czarny ksiądz.
Jaki spoiler, ja oglądałam ostatnio całe Losty.
Tylko...
Ja oglądałem całość dwa razy i nawet zacząłem trzeci, a już stwierdziłem, że trochę mnie porąbało i przestałem pod koniec pierwszego sezonu.
Ja przez ciebie oglądałam ostatni raz, wiesz?
Nie, ale... Kto Lostów nie ogląda?
I co? I nie żałowałaś? Fajne było, nie?
Nie żałowałam, bo po raz pierwszy obejrzałam do końca, wiesz?
No. No i bardzo dobrze.
No. Potem przez 2 miesiące się nie mogłam pozbierać do innego serialu.
A!
Ale Losty fajne.
Ja tu będę strasznie panikował w ogóle, jak mi się dziwnie gra na myszy.
Coś jarczy.
Włączyć?
Coś gdzieś tutaj się będzie ciągnęło.
Dobra, idę za wami.
Ty to pierwsze do ciągnięcia.
<laughs> Magda!
Ja to chyba... Już, nie w tym sensie, no. Eminema chyba słyszę.
Albo Eminema, albo Luja. Magda!
Oj tam, oj.
Alarm?
Kurwa mać.
Ja rozumiem, że to jest coś złego i teraz będzie, a Jezu, dużo ich tu.
Tak, bo to ja.
Nie.
Chyba nie powinienem zostawać z tyłu.
Kamil, chodź, chodź, chodź,
Nie no, raczej się trzymaj.
chodź. Jak to było przed chwilą? No, wszyscy trzymajmy się razem. 2 minuty później Kamil już gdzie indziej.
Ożygali mnie.
A, beczka mi wybuchła!
No.
A może nie? Dobra.
<laughs>
Nie wiem, co to było, ale żyję.
Mi grubas wybuchł.
Boomer zwymiotował.
<laughs> Dobra. Magda, nie leć do przodu, bo cię czasnę.
A to czaska mnie czaska, ja lubię być trzaśnięta.
No ja wiem, że ty lubisz.
Wiecie, że jeśli przejdziemy tą mapę, to będzie pierwsza mapa, jaką kiedykolwiek przelazłem w Left 4 Dead 2?
Żartujesz.
No co, ty nigdy nie grałeś w Lefta?
Ja tą grę kupiłem wiele lat temu, dwa razy ją włączyłem, a raz nawet zagrałem.
O, jesteśmy dumne z ciebie.
No, naprawdę.
O.
Okej. Nie no, to zaszczyt, Kamil, to zaszczyt. Tak się trochę wzruszyłam. Tu jest drugi pistolet, proszę, Kamil.
No, on ten pierwszy zabrał.
A, żygająca dziwka, no. A gdzie ten?
Zabiłaś, zabiłaś.
O.
Na biurku leży.
Ja chcę pistolecik, tak.
I teraz możecie sobie cisnąć na...
A jest tu jakieś ammo może?
Nie widziałam.
Uuu.
Upsi.
I nóżki zostały. Jak słodko. <laughs>
Nie, ale to jest naprawdę takie słodkie jak te...
Charger, charger, tank czy coś innego, wielkie i brzydkie.
Magda? Charger, no.
Masturbator w każdym razie.
O.
O, ja chcę strzelbę.
Nie lubię strzelby.
Tak, z tej strzelby się fajnie strzela.
Nie.
Moja ulubiona.
Ja amunicji potrzebuję.
Trzeba było zgarnąć strzelbę. Pewnie coś będzie zaraz.
My tu mamy jakiś cel konkretny albo coś w tym stylu, czy nie bardzo?
O!
Tak, musimy do safe house'a.
Tak, musimy dojść do safe house'a.
Tak.
Siostra, jakie mamy syny chroborze.
O, jak ładnie wybuchło.
Magda!
No co? Boże, nigdy nie można się pobawić.
No chociaż i tak powinnam docenić, że nie wybuchłaś tego, jak ja obok tego stałam.
No stara maruda poważna. No kurczę, nie pomyślałam, no.
Nie, nie, nie.
Uuu.
Kamil, ja wiem, że ty nie masz doświadczenia, ale liczę na twoje wsparcie dzisiaj.
A na moje to jak zwykle.
Ja nie wiem, co się dzieje, ja tak bardzo tutaj nie wiem, co się dzieje. Ten czarny za mną cały czas chodzi, się na mnie patrzy.
Nie no! No mówiłam ci, że...
Ja go zabijam, na moją odpowiedzialność.
Ale Kamil, on się zrespi.
A, to...
Tak. A w dodatku, Kamil, słuchaj, jest taka zasada. Jak za mocno oberwiesz, to czarny przychodzi i maca ciebie, wiesz?
Chodź sobie weźmiesz tego. No, dotyka cię.
I cię ratuje.
Tak sensualnie cię dotyka.
Ale w moje no-no place?
<laughs> Oj, wszędzie.
<laughs> Też.
Oni tu mogą wyjść pewnie z tych skrzyń, nie?
O.
Zaraz pewnie mi coś gdzieś wyleci. O, wzmocniony boomer? Weź wzmocniony boom...
Możesz sobie...
Co?
No, możesz sobie zgarnąć. Będziesz mógł tym rzucić w zombie.
Tłumacz płakał, jak tłumaczył, nie?
<laughs> No.
Na pewno.
<gasps>
Słuchajcie, tutaj, tam. To jest jakaś broń. Siekiera. Siekiera, siekiera.
Siekier morda? Jak zawsze siekiera.
Tu są pilsy.
Ja chcę pylsu.
Kamil, chcesz tabletki?
Nie!
Zaufaj mi.
<laughs> Ja się czuję już jak po tabletkach, wiesz? Ja chyba nie chcę więcej. Ja muszę... To są dla mnie zbyt duże emocje, to jest pierwszy raz.
<laughs> O Boże.
Jezu, duże to jest!
Wow, wow, wow! Masturbator.
Patrz, jak rozgrzałam ładnie atmosferę.
Skąd taka ksywa? Bo tym, co miał, jeśli potrafi się masturbować, to pełen szacun.
No przecież on to wbił na masturbacji, no proszę cię.
Właśnie. I tu wiesz, jedno ramię, jakby dwa, no to inna sprawa, nie?
Dobra, jak nikt nie chce tych pilsów, to ja je wezmę.
A, to jest siekierka. A co na górze dają?
No jak on dobrze fapi tylko ten... No chyba na górę trzeba iść. Jak się dobrze fapi tylko jedną ręką, no to tak... Chociaż nie wiem, no nie znam się.
<laughs> Takie masz doświadczenie dwoma, dlatego nie widać, tak?
<laughs> Biorąc pod uwagę, jaki prezent dostałam od żony jakiś czas temu, to chyba nie muszę rękoma.
<laughs> No, ode mnie?
No to...
Pejczyk?
<laughs> Kochana, ale zestawem do sadomaso to ja się nie pomasturbuję.
No. <laughs> A kto cię to wie? To zdolna jesteś.
Jest broń. Ej, są zombie.
Ale Magda, w końcu masz jakąś... A nie, to...
Co ja mam?
<laughs> Nie, bo broń tam była.
Ale to jest snajperka, ja nie chcę snajperki.
No. No to właśnie...
Snajperka jest dobra w Battlefieldzie.
A!
Kamil już jolo zeskoczył.
A to zawsze ja tak lecę do przodu, no.
Ja nie wiem, czy ja lecę do przodu, czy idę do tyłu. Ja naprawdę nic nie rozumiem. Musicie zrozumieć, że ja nie rozumiem.
Spoko, dajesz radę, nie, jest dobrze.
Tam się jakieś dziwne światła świecą.
<laughs> Magda, zauważ...
<laughs> Się ścigają latarkami, ej. A, to gonię cię!
O, chyba tędy idziemy, chodźcie.
Czarny naprawdę łazi tylko za Kamilem.
No może mu się spodobał, no Boże, no.
Ja właśnie nie widzę swojego tyłka.
Się czepiasz.
Próbuję się obejrzeć, zobaczyć swój tyłek i
Chodź, ja popatrzę, ja popatrzę.
Mam dobry, bo ja nie wiem, za czym on goni. Mówię, że on za tył.
Wiesz co, tak z zakrytym marynarką to tak trudno określić, wiesz? Ale ogólnie spoko.
Ale z ryja jesteś taki nie najgorszy, to wiesz. W ogóle...
No lepszy niż on.
Ej, coś jedzie.
Komplement życia, zapraszasz kogoś na nagranie z ryja, jesteś taki nie najgorszy.
<laughs> Słucham?
Kamil, Kamil, czekaj, Kina, Kina.
O nie!
Kamil, tam jest dziewczynka, musisz iść się przytulić. O tam, z przodu.
A mogę ją przytulić O, crowbarem?
Możesz.
Możesz, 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 jak najbardziej.
Kucnij sobie Nie, nie tym!
Sorry, Kamil, musiałam.
Kobiety przy okresie tak mają.
Przeprosiłam teraz okresu. Patrz, czarny cię maca, czarny cię maca.
<laughs> Chciałem go podnieść, ale czarny był pierwszy, no.
Ej, to jest proste z tym czarnym. On tak dużo nas razy może podnieść?
Tyle, ile ma apteczek.
Znaczy nie, on cię...
To znaczy nie, czekaj.
O nie, zobacz, dotyka go, dotyka go! Nie, nie dotyka go!
Ja go maca, ja go maca.
You touch my tralala.
<laughs>
A ding ding dong.
Czekaj, powinien cię skleić, no co jest, coach?
Może dlatego, że trzymam tego, apteczkę. O, dobra.
No!
O.
O, Czekaj, odwrócę się.
Jezu, jak cię po udzie macał. To było piękne.
O Boże!
A on się wcześniej nie uśmiechał, nie? On się teraz dopiero uśmiecha.
Tak, Kamil, na pewno.
Zmacanie CTSG Achievement Get.
<laughs> Ale to...
Właśnie się u coacha pojawiło.
Ej, coś mnie ssa!
<laughs> To czar... A nie!
Jak to nie do...
Proszę.
Jakiego to ma skilla w języku, że mnie trafiło w ogóle z 30 metrów, nie?
No widzisz, chciałbyś tak w realu, co?
Widzisz, jedni są masturbatorami, inni inne umiejętności ćwiczyli.
No właśnie, no.
O Boże. Ja się dzisiaj spłaczę przy was, coś tak czuję.
Trzeba było sobie wziąć chusteczki, wiesz?
No mam na biurku.
Granatnik, go bierę!
<laughs>
Bierę granatnik, gdzie jest? Gdzie on?
Nie wiem, czy ja bym to chciała.
No bo... O Jezus. Kamil, tylko taka mała prośba, uważaj z granatnikiem. Pamiętaj o friendly fire.
Gdzie jest czarny? Daj mi czarnego! O, bije!
<laughs> Nie!
Ej, kto tu się zabawia beze mnie? To jest moja działka.
No. O!
Chodźcie. Ile będziecie stać?
Jak ktoś się wolno przeładowuje, nie chcę dawać mi moją strzelbę.
O.
Dobrze.
Nie lubię strzelby. Gdzie ten żygacz?
Gdzieś...
Ja już rozwaliłam. Czarny przejdzie naokoło, mam nadzieję.
Dobra.
Kamil, ogarniasz, że jak zielone i błyszczy, to nie wchodzić.
Tak, tak, tak. Tego mnie nauczył grę.
Wiesz, grzyby kiła to sprawy, nie?
<laughs> Wszystko możesz dostać w gratisie.
Co tu jest? Bo tu krewka jest. O, i zombiaczek.
Co ty tu się zabawiać beze mnie?
Apteczkę znalazłem. A jak się podnosi apteczkę?
Nie możesz podnieść apteczki, bo już masz.
Ale bez sens. To się mogę naszprycować, albo może ktoś potrzebuje.
Nie, my już naszprycowane.
Nie, to weź się zmacaj.
Nie, nie! Eminem, Eminem!
Magda! Magda!
Zdejmij go! Zdejmij go!
Kamil, to ty się tam zmacaj, weź apteczkę, a ja idę ratować Magdę.
Ja też już biegnę. Nie wiem, co się dzieje.
Jezu.
Widzę, że uciekasz, to też uciekam.
Umrzyłam, Kamil, możesz mnie podnieść? No, Kina zostaw, niech się nauczy chłopak, no.
Czekaj.
<laughs> To proszę.
O.
No zabierz tego czarnucha, ja go nie chcę. Jezu, tyle chciałam przyjemności z Kamilem i nie dane mi było, no.
Nie, nie ma lekko, no. Już widać, że czarny ci nie pozwolił. Magda... Aha, Mołotow.
No niestety przebijmy doświadczeniem, wiesz.
To wybuchnie czy nie?
Magda, to weź się cofnij po tamtą apteczkę.
Gdzie?
Chodź.
Ale nie chcę tak daleko. Idę dalej, no chodź.
No.
Nie chcę, chodź. Ja tu jeszcze znajdę. Kamil, suń się trochę, no. Dziękuję.
Okej, Kamil gościem na odcinku. Kamil, soń dupę!
<laughs>
No kurczę, rozpieprzył się na pół pokoju, myśli, że wszystko jego.
A ja nie wiem, czy tu można przychodzić przez postać, czy nie. Dobra, już wiem, że się nie da. Już wszystko wiem.
Coś mi jargoli źle.
Gdzieś musi być przejście.
A, to pan. Dalej źle jargoli.
Adrenalina. Po co mi adrenalina? W sensie jakbym miał za mało.
Jak się naćpasz, to jesteś na fazie. Możesz sobie wziąć, to fajnie na fazie jesteś.
Napierdzielasz.
Powiesili mnie, powiesili mnie!
Już. No nie mów, że spadłaś na dół.
Da.
No, k***a mać.
Oj, poradzę se, nie przeżywaj.
No właśnie widzę.
Bo ja tak czekam, kiedy ty mnie w końcu podniesiesz, wiesz?
<laughs>
Czekaj, bo nie wiem, co tu się dzieje. To coś leży przy tobie, czy nie? Nie ma. Dobra, podnosimy.
Podnoś ją, podnoś.
O, o, jak fajnie.
Obstawiam was.
Ja nawet nie mam żadnej animacji, po prostu broń mi zniknęła.
<laughs>
Coś słabo siostra z tobą, jak Kamilowi się nawet animacja nie włączyła, no. Kamil, bierz swojego czarnego, idziemy na górę.
A to nie jest mój, a on faktycznie przy mnie stoi! Ja nie chcę!
Wiesz, zawsze jakby ci się tam coś w życiu nie poukładało, to czarny jest twoją opcją awaryjną.
<laughs> Da się drzwi zamknąć, da się drzwi zamknąć, dobrze, uciekamy, chodź, idziemy.
I...
On ich nie otworzy, nie?
No już.
Kurwa, biegnie.
Kamil, no miłość znalazłeś, no. Jak możesz go odrzucać?
No miłość znalazła jego, no.
Ale widzicie jego wyraz twarzy w ogóle?
Wiesz co, ja nie chcę na niego patrzeć tak poniekąd.
No jest szczęśliwy, bo jest z tobą.
Da się go bić w ogóle pistoletem po mordzie.
Ty zobacz, oni już się tam biją, Magda.
O, takie sadomaso lubią, mam rozumieć?
To już ten moment związku. No, no, no. Kamil, widzę, szybko przechodzisz tutaj do konkretów.
Było sadomaso, to teraz sadomaso.
O, fucking...
Mam rozumieć, że tam?
Wow, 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 hold it, hold it! Chyba spadłem.
Jak się ciebie słuchają. Nie no, chyba... Aha, tu spadłeś, dobra. Gdzie ten Eminem pieprzony?
Czy ja Minema słyszałam?
Tak.
Czekaj, ja idę, bo tam jest chyba... Tam jest safe house.
Ej, czekajcie, bo ja się gdzieś wjebawszy i nie wiem, jak mam pójść teraz naokoło.
Dobra, to ja idę po Kamila.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie.
Aha.
Dobra, o, widzę, że tu są jakieś drzwi.
Tak, tam jest safe house, wiesz?
Chodź, Kamil.
Tędy? To idę. O, jest w ogóle czarny ze mną.
<laughs>
Czemu mnie to nie dziwi?
Tylko czekaj, bo tam trzeba jakoś przejść.
Jest jakiś włącznik, up zrobiłem, o, jest G. A, to jest tutaj. To już wiem gdzie.
Madzia, gdzie ty jesteś?
A ja sobie zwiedzam.
Aha, okej. Aha, bo my tutaj wyszliśmy, dobra.
Już wiesz gdzie?
Tak, tak, tak.
Dobra.
Idziemy.
Ej, ciągnie, ciągnie, ciągnie!
Spoko, spoko.
O!
Chodź.
Jesus.
Przecież cię tak nie dam tutaj przyciućkać na nagraniu, no. Już wystarczy, że cię to czarny ciućka.
No, bez mi wystarczy, dzięki.
I już go wyciućkała ta mała pinda.
No. Wszyscy cię ciućkają. <laughs> Przepraszam.
Ale słuchaj, patrz jaki... Ała, spadaj.
Aaaa! Jezu!
<laughs> Co wy tam macie?
Nie ten męski okrzyk.
Skoczył jakieś 10 metrów w moim kierunku.
<laughs> Magda,
Czekajcie, czekajcie, bo sobie poruszyłem tego mikrofon i teraz nic nie słyszę. Dobra.
Kamil się...
A ja się zmęczyłam i sobie poleżę, ale czarny przyszedł znowu mnie macać. No Boże, dlaczego?
No.
Kamil, mógłbyś mnie pomacać tak bardziej?
Kamil miał pierwsze spotkanie z Eminemem.
<laughs> Czekaj, mogę ci...
Kamil, weź mnie pomacaj. No właśnie, tak. Nie lewarkiem!
Aha, to czekaj. <laughs>
Wiesz, mówisz, że taka gra wstępna, dajemy sobie po mordzie.
Wszystkie fetysze Kamila dzisiaj wychodzą. <laughs>
50 twarzy Kamila?
Jeszcze wam nie wsadzałem granatów w dupę, więc jest okej.
Dziękuję. A, no tak, tak.
Okej.
Dobra.
Mówisz, że rozrywkowa zabawa.
Dobra.
Gdzie teraz?
Chyba na dół.
Ej, bo my stąd chyba zeszli. Nie, nas tu nie było, dobra.
Nie, nie, nie.
O, tam, na tamto rusztowanie chyba, o.
No to na dół.
Ja.
Ja tam pójdę. No, spadasz i idziesz.
Na dół! Nie ten, Kamil, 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 w drugą stronę masz ciężarówkę. Kamil, proszę, proszę. Nie skacz jak Magda naryło.
<laughs> Okej, uwaga!
Dlaczego?
Spogam jedna, że na mnie leci, to już przyzwyczajenie.
Ja dalej panikuję.
<laughs> Nie widać.
Nie, nie, tylko te takie męskie okrzyki, co nas tak do boju zaganiają.
<laughs>
Chyba no to i to ja trzeba skakać.
O, to ty. Mi się coś wydaje, że nie, ale okej.
Ja mam nadzieję, że tak. Ktoś jest bardzo za potrzebą.
Ja gdzieś tu weszłam w coś dziwnego. Mam swoją celę już, wiecie?
Przecież my tu byliśmy. Wiecie, że my tu byliśmy, nie?
Nie?
Tak, byliśmy tu.
Kurwa, tak. Czyli poradziliśmy źle.
Ja tu spadłem ostatnio i tu mnie Kina wyciągała i tam wróciliśmy.
No.
O, tutaj.
A bo widzisz, bo ja tego nie oglądałam.
Dobra. To jeszcze raz.
<laughs> Stąd nie wiem.
A bo jeszcze nie publikowałaś odcinka, to normalne.
Nie, tego wyciągania Kiny przez ciebie, nie? Bo przeważnie ja ją pilnuję tutaj na nagraniach. Jak teściowa była, to musiałam ją pilnować, o.
O no! Pff. Ja jestem grzeczna.
No jak to...
Zresztą Kamil ma tu taką konkurencję, że dziewczyna i tak mi się do niego nie dopchała.
Ej, to coś z językiem.
<laughs>
O, dobra, jest G.
Nie no, gdzieś trzeba przejść, tylko gdzie?
Tu może, czekajcie. Nie, to jest...
Tu jest, patrz, jakoś do góry pokazuje w tamtą stronę, o tam gdzieś.
Czyli tutaj się trzeba spitolić.
Eminem! Jak zwykle na mnie.
Dobra.
O, dziękuję, Kamil.
O!
Ach, proszę.
Charger!
<laughs> O fuck, gdzie idziesz?
Ten tu umie na kinę lecieć, nie?
No tak działam, no. Co ja poradzę? Ale dobra, tutaj trzeba przełączyć tego. To ja się tylko skleję może. Jakbyście mnie tak mogli
Coś przełączyłem chyba.
No to się wysypią.
Aha, mostem będziemy uciekać.
A, i pewnie teraz most się zacznie zwodzić, przyciągnie zombiaki. Wow, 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 the fuck.
Dokładnie, Kamil.
Pamiętaj, Kamil, że z kuca strzelasz bardziej. Czy w ogóle z kuca strzelasz bardziej.
Dlaczego znowu na mnie? Dzięki, Kina. No wiesz, My Little Pony.
O, sorry.
<laughs> Kamil, chłopaka ci ujeżdżają.
Jockey co ujeżdża?
A to nie czarnego, to niech ujeżdża.
Dobra, ubiłem. Straciłem ammo, nie mam broni!
Pistolet, pistolet bierz. Pistolet zawsze ma.
Ja nie mam, <laughs> mam crowbar. Mam wytrych.
Dobra, czarny stoi.
Już, biegniemy.
Biegniemy!
Każdy kuleje.
Ja moją rodzinę naśladuję, no, nie marudź.
Wygląda, jakby się własną nogę goniła, nie?
<laughs>
On się, co tu się?
Co mnie tu żre? A, jadzik, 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 jadzik.
Dobra, jest G, jest G.
Jadzik.
W sumie nie, nie jest G, tak sobie teraz myślę.
Tutaj, Kina, ciskaj to w końcu.
No czekaj, bo myślę, że dojście do tego to jest takie easy peasy.
Tak.
Robię moją siekierką co mogę, ale ona też ma swoje ograniczenia.
Really? Ja myślałam, że ty nie masz ograniczeń.
U, katana. Boże, zaraz to wdupimy.
A zabawię się jeszcze po drodze.
Przecież wiesz, że...
Hunter tam na was poleciał.
No o kurwa, na mnie. Jak go nie ściągniecie, to jest dupa!
Biegnę! Tylko że kuleję!
Dobra.
Leżę. Przy włączniku prawie. Kamil, musisz mnie uratować, naprawdę. W tobie nadzieja.
Nie! To pieprznął mołota!
Fuck!
Kto?
O, mam pistolet!
Kina musi przeżyć.
Skąd on kurwa wyciągnął ten pistolet teraz, ja się pytam?
Z dupy.
No właśnie. Nie miał go, miał kurde łom. Dziękuję.
Proszę. Sorry, Magda.
I schował, i znowu ma łom tylko.
<laughs>
The fuck tej grze chodzi?
<laughs>
Obstawiaj mnie, Kamil, obstawiaj mnie. Dobra.
Lećcie do tego włącznika, nie bij się, Kina. Dajesz, dajesz, ja widzę.
To przecież lecę.
Jest broń, jest broń, jest broń!
Odpychaj.
Jadę!
Kamil, idź do przodu, nie broń.
A nie, nie mam broni.
Kina lewa, lewa, prosto. Idziesz, prawa, prosto. Z tyłu, z tyłu obróć się.
No robię, kurwa, co mogę!
Dobra, Kamil się ubezpiecza.
Tak? To chyba za dużo powiedziane.
<laughs> No to właśnie widzę.
No, w sumie to jak z ZUS-em, nie? Tak, uważaj, bo okno mają otwarte. Nie bierz broni, tam apteczkę może masz.
Jest broń!
Kurwa, mam...
Dobrze, amunicja, suki!
Dobra, apteczki są.
To się może uleczcie tak poniekąd, co?
Na początek trzeba wytłuc te zombiaki.
Jak ono w ogóle... A, dobra, bo jest dach zerwany, już widzę.
Wiesz, tak dwóch okien nie masz, drzwi otwarte.
Dobra, trzeba się powoli sklejać.
To jeden niech się skleje, drugi niech ubezpiecza.
A coach też nie żyje, bo ja mówię, co my tak ten.
O, Kinie
Dobra, Kamil,
Chyba
już dobrze.
skleja się.
jest okej.
Weź sobie apteczkę.
Okay. Dobra, a apteczkę też biorę w takim razie i też się leczę.
A to jest jeszcze jedna, to ją zgarnę. O, w pizdu. Dobra, chodźmy.
Co teraz? Mamy was podnieść, czy jak?
Do przodu leć.
Na razie to... Chodź.
My już na śmierć nie żyjemy, wiesz?
Da się na śmierć?
No.
Nie, spoko, jeszcze może gdzieś wstaną. Kurwa, Hunter.
Hunter uważać. No. Czego ty się kręcisz?
Kto?
Kina. A, ona z Hunterem się zabawia, dobra.
On tam z tyłu uciekł, nie?
Tak. Czekaj, bo tu gdzieś jest boomer.
Biegnie. Uważaj obok ciebie.
Dobra.
Kamila, czy przypadkiem ty się nie deklarowałeś, że to ty na śmierć umrzesz?
Chyba tak.
No właśnie.
O, dziękuję.
Mówiłam, że to moja działka.
<laughs> Ale
Zdejmij z niego,
Złaź z
mam na głowie!
zdejmij.
niego!
Dobra, dziękuję.
<laughs> Gdzie to jest pieprzony safe house?
No i idź tam, tam gdzie świeci się, no idź tam.
Na górę?
Chyba tu.
Idź za Kiną.
A tu się świeci.
A ja nie wiem, gdzie u ciebie się świeci. Kina, jak się przełącza postaci?
A nie wiem.
O, widzę Kamila.
Amunicja.
Rzadko umieram w tej grze.
Jest amunicja.
Dobra, już mam Kamila. Kamil, idź tym mostem.
Co?
Gdzie ty kurwa jesteś?
Przy amunicji, z pełną stanowczością.
Co się u niej dzieje?
Chodź!
Uciekaj do mnie.
Coś ty zobaczyła.
Nic, no ale był po prostu, wiesz, ja tu mam jakieś dojście, a Kamil nagle się robi z drugiej strony mapy, nie?
<laughs>
I sugerujesz, że sama dojść nie potrafisz, tak?
No, jak mam do wyboru dojść sama albo dojść z Kamilem, to wolę z Kamilem.
Tu się jakoś odpala latarkę? Oje.
Pod F.
Nawet zgadłem, że pod F.
No bo to standardowo tak tu, nie?
Czekaj, bo ja znowu słuchawki zgubiłem.
<laughs>
Albo dobra, zabijaj tam, jak chcesz. O, dobra. O, dobra, słyszę.
Chodź, chodź.
What się dzieje? Nic nie widzę. Aaaa, na ślepo!
Idź do przodu, bo w jadzie stoisz. Idź do przodu, idź do przodu!
Nie, to boomer był.
Idę gdzieś, ale no próbuję, ale tu mi...
Kamil! Ty stoisz, nie idziesz.
Nie może, bo go zombie...
Prawym, prawym.
Kolbuj, kolbuj, kolbuj.
Odpychasz prawym, wiesz? I możesz iść wtedy. Jezu, jak ciebie tu masakrują.
Dobra.
Kina, pomóż mu.
No powiem ci, że lightu nie było.
<laughs>
Siostro, ja robię co mogę, ale czekaj, bo tam jest jeszcze boomer. Kurwa mać.
Bum, bum, boomer.
Nie ma tak samemu wybuchnąć boomera w ryło.
Co, ile ich tu przyszło? Pojebało!
Czekaj, bo Kina tutaj im harakiri urządza.
Ja jestem nie pierdolę z zombiakami.
Gdzieś jockey miał być.
Chyba tu.
Jezus Marius.
Ale wiesz, jest teraz tak wygodnie w sumie.
Tak, safe house, chodź! Kamil, chodź do mnie!
Gdzie idę, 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 biegnę!
Biegnij szybko, biegnij.
Chodź do mnie.
Ale wiecie, to tak wygodnie nie grać sobie prawie pół odcinka, tylko tak oglądać was.
Wejdź, wejdź, wejdź.
To już tutaj? To już wygraliśmy?
Tak.
Tu. I drzwi zamykamy i wygraliście.
Awesome! Awesome!
No co jak ja już mam Kamila, to już mi Magda nie potrzebna.
203 zabiłem!
<laughs> Brawo.
Woohoo!
Brawo, Kamil, brawo.
Dziękuję, dziękuję. Mój debiut.
<laughs>
Po prostu. Ile obrażeń Witchy Piczy zadał? Nie no, jest okej.
No to z kilofu, znaczy złomu tam raz.
<laughs>
No, żyję.
Dobra. Słuchajcie, to my się widzimy w kolejnym odcinku na finale. No finał z Kamilem może być ciekawy.
Ej, czemu mnie czarny maca? Maca mnie! Weźcie mnie, zabierzcie, się nie mogłem ruszyć! <laughs>
<laughs>
Jaka trauma do końca życia!
Cieszę się, że będzie jeszcze jedno nagranie z Kamilem, w sensie ten kolejny odcinek, bo coś tak czuję, że za szybko to on już do mnie na nagranie nie przyjdzie. Dobra, misiaki, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mnie widziane, pozdrawiam was, Kina ze mną była Madzia.
Byłam.
Kamil, zostaw go!
Ja nie musicie zginąć!
Był Kamil!
Czekaj, spróbujmy go, spróbujmy. O, o, czekaj, skolby go. O, o.
Ej, bo to pod mowę nienawiści podpada.
My go bardzo kochamy, my lubimy po prostu go trzaskać, o.
Tak.
O, i teraz ja cię zmacam.
I leży.
Ja cię zmacam, gnido.
Kamil go kulkami miłości.
Tego chciałeś? Tego chciałeś? Lubisz to? No, dobra, trochę, możesz kończyć, przepraszam.
<laughs>
Tak, to był też ze mną Kamil.
Dziękuję bardzo, było fajnie.
Trzymajcie się i cześć!
Pa, pa.
Pa!